Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was tym razem na recenzję filmu W pokoju obok. Jest to film Almodovara i słuchajcie, pokażę Wam najpierw plakat z tego filmu. Tak się on prezentuje. Jest dość ciekawy. O, bardzo ładny. I tutaj mam, słuchajcie, ściągę, żeby nikogo nie pominąć. W każdym razie w filmie zagrała Tilda Swinton, Julianne Moore i John Turturro. Reżyseria John um, Almodovar. E, taka ciekawostka ode mnie. E, bardzo lubiłam tego reżysera, ale przestałam go lubić. I nie ze względu na jego dokonania filmowe, ale ze względu, że jakieś tam, teraz ten czas tak leci, więc nie powiem Wam dokładnie kiedy, ale były jakieś we Wrocławiu nagrody filmowe. A ja w tym czasie byłam i sobie spacerowałam po Wrocławiu i chciałam zobaczyć hotel Monopol, w którym kręcono pewien film. I zobaczyłam tam małą grupkę ludzi, tak około siedem osób, stało sześć siedem. Byłam zaciekawiona, a było zimno dość. Czemu te osoby stoją um, po prostu przed tym hotelem? A wiedziałam tam, że tam też nagrody Pierce Brosnan chyba wręczał i właśnie Almodovar miał być jednym z gości. No i zaciekawiło mi, bo ja chciałam sobie ten hotel tam pooglądać, jak on wygląda, czemu te, os- te osoby tam czatują. I się okazało, że e, za chwilę szedł Almodovar z ochroną, a oni po prostu to byli jego fani, e, którzy lubili jego filmy. Ja też jego filmy e, lubię. E, I oni chcieli autograf, a to była garstka ludzi. I słuchajcie, e, nie, nie dał im autografu. Ta ochrona w sposób taki chamski odepchnęła tych ludzi i powiedziała, że on jest zmęczony, on musi iść do hotelu. E, wiecie co, sześć, siedem osób i on jest, e, żyje z tych ludzi, z tych fanów, którzy chodzą do kina, oglądają jego filmy i on nie dał im tego autografu, a to żeby trwało chwilę. Ile to jest podpisać się na kartkach, oni mieli przygotowane. E, więc mam mieszane e, co do niego teraz. Po prostu nie lubię go jako człowieka, stwierdzam. Mads Mikkelsen, mój ulubieniec, kiedy był kiedyś w Polsce, ten duński aktor, szedł sobie ulicą, zaczepił go facet, czy może zrobić sobie zdjęcie, czy może dostać autograf. Nie było żadnego problemu, a jest wielką też gwiazdą. Więc słuchajcie, różnie to jest. Almodovar sprawia wrażenie człowieka otwartego, takiego do ludzi, a tu się okazało, <laughs> że nie. Byłam wcześniej też tam w takiej księgarni, gdzie są fajnie, fajne można książki kupić w fajnej cenie i też tam ta obsługa mówiła, że był i tak Tak jakby ludzi nie widział, wiecie, taki dystans, a on stwarza wrażenie w swoich wywiadach i w ogóle osoby takiej otwartej właśnie do ludzi. I te filmy mogą być złudne, bo podejmuje różną taką tematykę, większość jego filmów grają kobiety, że jest taką osobą otwartą, ciepłą do ludzi, a tutaj nic bardziej mylnego. Ech, więc słuchajcie, miałam rozterkę, czy w ogóle iść do kina na ten film, bo no po prostu pamiętam, to się zdarzyło już jakiś czas temu, dawno. To nie była mój pies właśnie szczeka i przeszkadza. Niedawno, ale po prostu ta sytuację pamiętam do dziś, jak to niektóre osoby inaczej się zachowują na ekranie, inne mają takie zbudowane wokół siebie opinie, a inaczej się zachowują już, jeżeli je spotkamy na żywo. No i słuchajcie, a film W pokoju obok, no to jest film Almodovara, ale pierwszy jego nakręcony w języku angielskim. Ja to się zastanawiam, bo on chyba nie mówi po angielsku, jak tam się dogadywał z tymi dwiema aktorkami. Poszłam na ten film przede wszystkim dlatego, że kocham, uwielbiam Tildę Swinton, nie wiem, czy dobrze wymawiam jej nazwisko, uwielbiam tą aktorkę. Julianne Moore też bardzo lubię i na planie spotkały się dwie dobre aktorki, doświadczone, które zagrały już w wielu wspaniałych filmach. Każda z nich jest inna, każda miała inne role, każda też inaczej gra, inaczej wygląda, ale obydwie po prostu są charakterystyczne też, no i są dobrymi aktorkami. I tworzą tutaj wspaniały duet w tym filmie. Tildę ja uwielbiam za styl. Słuchajcie, ona może się nie każdemu podobać. Ona ma urodę taką androiczną. Zagrała w takim filmie dawno temu Orlando i to, był, to było po prostu, ona grała i mężczyznę, i kobietę przez tam ileś wieków. Po prostu się odradzała i no jest w stanie zagrać według mnie wszystko. Jej uroda jest specyficzna, ale może też się podobać, może wyglądać w niektórych filmach pięknie jak chce, ale jest, ma styl bardzo charakterystyczny. Podoba mi się, że taki styl ona ma. Nikt nie ma takiego stylu, ona nikogo nie naśladuje, po prostu ma wypracowany swój charakterystyczny bardzo styl i wygląda super. O czym jest film W pokoju obok? Słuchajcie, jest to historia dwóch kobiet. Jedna grana przez Julianne Moore przyjeżdża, podpisuje swoją książkę i przez przypadek dowiaduje się, że jej koleżanka z dawnych lat, taka bliska, one razem pracowały. Julianne Moore jest pisarką, a jej koleżanka była korespondentką wojenną i że leży w szpitalu, ma problemy zdrowotne. Nie będę Wam za bardzo opowiadać dalej, jak toczy się ta historia. W każdym razie Um, one cały czas są na ekranie, te dwie aktorki, i um, Tilda ma do tej swojej, tej swojej przyjaciółki um, prośbę, żeby jej pomogła um, w czymś. Tego Wam już nie powiem <laughs> jak dalej, musicie ten film zobaczyć. W każdym razie ostrzegam, to nie jest komedia. Film podejmuje poważny temat. Um, film podejmuje poważny i ciężki temat, ale słuchajcie, um, mamy na ekranie dwie wspaniałe kobiety, dwie wspaniałe aktorki. E, za co lubię filmy Almodovara, to za to, za kolor, e, za kolory w tym filmie. Jeżeli widziałyście jego filmy, to wiecie, że on bardzo lubi kolor czerwony. I jeżeli będziecie oglądać ten film albo jakiś inny jego film, to zauważcie, że w każdym kadrze w jego filmach występuje kolor czerwony, czy to w ubraniu, czy to w torbie, którą ma Julia Moore e, nosi, e, czy w kolorze ust, pomadki pomalowanej, czy w obrazie, słuchajcie. E, tam też e, jest pokazany przepiękny w Nowym Jorku apartament, który jest pięknie urządzony, ale tak kolorowo. I, i to nie jest kiczowate, to, to jest wszystko tak dobrane. Przepiękna kuchnia, przepiękne zestawienie kolorystyczne. Z tego słynie Almodóvar, że to jest uczta po prostu dla oka. On nie boi się łączyć kolorów bardzo kontrastujących ze sobą i potrafi to robić. I te filmy są jego przesycone takim ostrym kolorem, takimi zestawieniami. Jestem osobą, która interesuje się modą, więc dla mnie to była uczta patrzeć na ubrania. Te dwie aktorki zagrały kobiety, które osiągnęły swoją pozycję zawodową i które no, finansowo po prostu mogą sobie pozwolić na drogie torebki, drogie ubrania. I tam możemy oglądać przepiękne ubrania, ale te ubrania to nie są takie, słuchajcie, czarne, beże, klasyczne kolory, ale to są intensywne. O, um, Tilda chodzi po balkonie, podlewa kwiaty i ma przepiękny fioletowy sweter, przepiękny, słuchajcie. Tam są zestawienia kolorystyczne, e, szczegóły takie jak niebieskie, intensywne skarpety, a, a coś tutaj fioletowego, kolorowy, przepiękny sweter, e, czy czerwona torba. No, to jest uczta dla osób, które lubią kolor, ale dla tych też, które interesują się modą, a są takie zachowawcze i wolą kolor czerń. Ja bardzo lubię zestawienia czerń, biel, ale jak tak, słuchajcie, popatrzycie na tym filmie, to aż zapragniecie też łączyć i trochę tego koloru po prostu e, mieć e, też u siebie. E, film, słuchajcie, jest e, piękne ma zdjęcia, przepięknie jest pokazany Nowy Jork, e, jak pada w nim śnieg.
Cała panorama, jest to przepięknie pokazane, przepiękne wnętrza, no i znakomita gra aktorska, tam też taką drugoplanową rolę zagrał John Turturro, który był przyjacielem tych dwóch kobiet, więc obsada znakomita. Te aktorki zagrały świetnie w tym filmie. Ten film poruszył ciężki temat, ale przez ten kolor, nasycenie, jeśli chodzi o wnętrza, jeśli chodzi o kadry, jeśli chodzi o ich ubiór, trochę to jakby ten kolor złagodził, słuchajcie, ten temat. Więc cóż mogę Wam powiedzieć? Almodóvar jest reżyserem takim charakterystycznym. On robi filmy inne niż mamy w kinie. Bardzo charakterystyczne, nawet przez to, że u niego najczęściej grają kobiety. On daje bardzo dobre role kobiece i, i nie obsadza, że głównej roli mężczyzna, a kobieta jest dodatkiem, tylko u niego pierwsze skrzypce przede wszystkim grają kobiety i możemy zobaczyć dobre role aktorskie. No i tutaj też tu jest ciekawostka, że pierwszy jego film w języku angielskim, też pierwszy film na podstawie powieści. To taka ciekawostka. Ja się zastanawiam, jak oni się na planie porozumiewali, bo mi się wydaje, że on jednak angielskiego nie zna, ale sobie kupiłam zwierciadło, musiałam. <laughs> I po prostu poczytam sobie jeszcze, co tam się działo na planie. Dajcie znać, czy będziecie się wybierać w najbliższym czasie na coś do kina. A ja Was, słuchajcie, zachęcam, jeżeli nie na ten film, to jakiś inny. Mi się ten film bardzo podobał, bo ja tą aktorkę, słuchajcie, uwielbiam i znów miałam przyjemność popatrzenia, nie tylko um, zobaczenia historii jakiejś fajnej i dobrze zagranego filmu, a jeśli chodzi pod względem aktorskim, ale też zobaczenie ten kolor Almodovara, słuchajcie, i te zestawienia takie, on łączy żółty z czerwonym. Takie kolory, które no, on potrafi po prostu łączyć, on się nie boi, on to umie robić. Nie każdy ma taką zdolność. Wydaje mi się, że mało osób ma taką zdolność. Więc ja go tu doceniam też jako osobę, która super operuje kolorem. Na tym kończę ten film. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Hej!